Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Dzisiaj państwa i naszym gościem jest poseł na Sejm Ryszard Kalisz, Dom Wszystkich Polska. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, czy nie uważa pan, że ogłoszenie na konferencji prasowej kandydata SLD na prezydenta w dniu śmierci człowieka zasłużonego dla trzeciej RP, pana premiera Józefa Oleksego, jest niesmaczne i troszeczkę nie na miejscu?
Uważam. W ogóle odpowiadanie na to pytanie dla mnie jest bardzo trudne, bo, drodzy Państwo, rozmawiamy w dniu śmierci Józefa Oleksego, wielkiej postaci. Człowieka, który wniósł olbrzymi wkład w budowę polskiej lewicy, ale budowę całego państwa, tego wszystkiego, co nas otacza. Człowieka dobrego, mądrego, który umiał skupiać wokół siebie ludzi, który kochał ludzi. Był moim przyjacielem. Majko, kochana, dla ciebie, dla dzieci, dla wszystkich bliskich najgłębsze kondolencje. Ja Józefa Oleksego poznałem w zasadzie przez jego żonę, właśnie Majkę Oleksy, bo ona studiowała na Uniwersytecie Warszawskim, związana była z tym środowiskiem, a Józef Oleksy na SGPiS-ie, dzisiaj SGH. I tak się poznaliśmy i to było chyba już 30 kilka lat temu i byliśmy bardzo zaprzyjaźnieni. Mieliśmy bardzo podobne spojrzenie na przyszłość lewicy. On był dużo bardziej przywiązany jednak do tego, żeby w SLD pozostać. Mnie z SLD usunięto, ale jak dyskutowaliśmy, to się zgadzaliśmy. Zresztą jak mnie wtedy usunięto z SLD, to on wieczorem zadzwonił i powiedział: jestem z tobą.
Panie pośle, Magdalena Ogórek, nowa twarz na lewicy, kandydatka na prezydenta. Komentatorzy polityczni w większości mówią krótko, jaka piękna katastrofa.
Znowu trudno mnie o Magdalenie Ogórek mówić, szczególnie w dniu śmierci Józefa Oleksego, dlatego że czy ja panią Magdalenę Ogórek znam doskonale. Ona sama się przedstawia, tak, pracowała w kancelarii prezydenta, a później ja ją zatrudniłem, jak byłem ministrem spraw wewnętrznych i administracji w tymże resorcie. A później byłem świadkiem na jej ślubie. To jest bardzo mądra osoba. Zna się doskonale na historii Kościoła.
Czy to wystarczy, żeby powalczyć o prezydenturę?
Nie chciałbym się dzisiaj w dniu śmierci Józefa Oleksego znowu jakoś głębiej to analizować. Zostawmy to tak, że ja przyjąłem, co zrobiło SLD dzisiaj. Ja dalej będę się spotkać, bo mam umówione spotkania z różnymi środowiskami lewicowymi. Zarząd Domu Wszystkich Polska będzie 31 stycznia, wtedy zarząd podejmie również decyzję co do mojej osoby, bo ja mówiłem zawsze o tych trzech warunkach politycznym, co poparcie całej lewicy i później na bazie wyborów prezydenckich wspólne listy już bez oznaczeń partyjnych do parlamentu. Dwa, konieczna jest struktura, a trzy, pieniądze. Jak widać po tej decyzji SLD wszystko musi być na nowo przemyślane, chociaż mam poparcie wielu środowisk lewicowych.
Czyli nie wyklucza pan, że może pod sztandarami Domu Wszystkich Polska Lewica pójdzie do wyborów parlamentarnych wspólnie?
Wszystko może być, no ale też pamiętajmy o Warszawie. Tutaj był Sebastian Wierzbicki kandydatem SLD i w sumie było 5 kandydatów o proweniencji lewicowej. I co z tego wyszło?
Czy to nie powinna być nauczka na przyszłość?
A ja jestem poważnym człowiekiem. I dlatego wszystkie te okoliczności biorę poważnie, biorę pod uwagę.
Jeszcze jedna rzecz, panie pośle, no, publikacja Super Expressu, dość niesmaczna.
To wszystko kłamstwa. Drodzy Państwo, to wszystko są kłamstwa budowane na wcześniejszych kłamstwach. Najpierw tabloid pisze coś nieprawdziwego, a później niejako to powtarza i buduje kolejne kłamstwo. Ja od razu chcę powiedzieć, że na tyle, ile mam możliwości, staram się być jak najlepszym ojcem. Kocham mojego syna Ignacego ponad życie. Zapewniam mu wszystko tylko, co potrzebuje. Natomiast to była akcja. Ja dzisiaj już widzę, drodzy Państwo, w takim okresie świątecznym, aby po prostu zaszkodzić Ryszardowi Kaliszowi politycznie. Zresztą tabloidy tego nie ukrywały, także miejcie świadomość, że to wszystko kłamstwa, tysiące telefonów do starszych ludzi, oszukiwanie ich, do ludzi, którzy nie mają doświadczenia z mediami, oszukiwanie ich, wprowadzanie w błąd, podszywanie się. No to jest taka fabryka kłamstwa. Kiedyś Newsweek 2 tygodnie temu tak napisał. Zresztą taki jeden z tych dziennikarzy tabloidu napisał książkę pod tytułem Wyznania hieny. No cóż więcej tu powiedzieć. To wszystko to są bójdy na kółkach, drodzy Państwo, i nie mówmy o tym, poza tym, że mnie było bardzo przykro, bo jak już powiedziałem, Wszyscy wokół uważają, że jestem wspaniałym ojcem. Zresztą, jak Państwo spojrzycie nawet na wcześniejsze zdjęcia w tych tabloidach, jak ja się zajmuję synem, to widzicie, że jakby piszą coś zupełnie przeciwnego, ale to już tak jest w tabloidach, że tabloidy tworzą bohaterów, a że bohaterów im nie starcza, to z bohaterów muszą zrobić antybohaterów.
Czyli Ryszard Kalisz nie powiedział jeszcze ostatniego słowa w polityce.
Zobaczymy. Ja mam możliwości funkcjonowania poza polityką. Starałem się, walczyłem o kształt polskiej sceny politycznej, walczyłem o polską lewicę i centrolewicę i walczę nadal. Tak, nie powiedziałem ostatniego słowa.
Dziękuję za rozmowę, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.